Z tej strony B3L3k i witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj ogólnie testujemy, jak już tam mogliście zauważyć, o, Piper. No i ogólnie tam kilka słów ode mnie, to no tak jak zwykle, jak no ogólnie, tak. Sobie zagramy duo. Ogólnie już dzisiaj wleciały chyba dwa filmy, tak mi się wydaje, na kanał, bo my tylko w weekendy dajemy ten, nagrywamy filmy i jeszcze w piątki. I wrzucamy, staramy się, ale to tak bardziej bym powiedział w sobotę i w piątki bardziej tak. A dzisiaj jest piątek, no to możemy nagrywać. Co prawda bez łasucha dzisiaj. On już tam chyba poszedł, on tam na sprawdzian się musiał przygotować. Więc on tam, no, musiał kończyć już. No, bez kitu, bo ja muszę już szybko tutaj, dobra. Dobrze, ona jest ogólnie, ona jest dobra, tylko że trzeba na daleko. I tak jak, bo Łasuch jak mnie ogląda, to on mnie zabije, bo powie, że kiedyś jak tak, nie na odcinku, ale jak się trochę pokłóciliśmy, to on mówi: ej, bo wiesz co, Kuba, bo ty zawsze tak robisz, że, znaczy nie zawsze, ale ty mówisz, że no nie, no ale są słabi i ten, że ty po prostu nimi nie umiesz grać i mówisz, że od razu słaby i ten. Ale to ogólnie, więc żeby tak nie było, to wiecie, no to nie będę tak mówić. No weź, no ja się śpieszę. No i ona jest, ją trzeba grać po prostu, no, umieć grać, no. No bo ona jest dobra, no ale no trzeba to wykorzystać, bo na daleko, na blisko to w ogóle nie ma o czym mówić, ale na daleko to jest dobra. Dobrze, mam nadzieję, że jeszcze dzisiaj to wleci. Zostawiajcie łapki w górę, subskrybujcie kanał. Ogólnie. Ajaj. Ale dostało. Cubik. Troje. To jest podejrzane, że to są cuby. Ale cios. Ale ja snajper jestem. O widzowie, ale snajper. Adios. Jest, odrodził się. Odrodził się. I teraz co? Łyso jest, ja. No co ty robisz w ogóle, Edgar? Co jest? Jakie oro pomidoro robi? Co jest? Co on robi?
No i ona jest ogólnie dobra, zaraz wygrywamy. Więc to jest naprawdę dobry zadymiarz, tylko trzeba umieć grać. No i ogólnie tu jeszcze możecie sobie popatrzeć, jak sobie pograłem, ale to tyle z mojej strony. Zostawicie łapki w górę, subskrybujcie kanał. Tutaj jak czy wygrałem, czy przegrałem, sobie obejście. No i to tyle z mojej strony. I nie, poczekajcie. O, no i to tyle z mojej strony. Narka.